arhn.eu.
Knack to angielskie słowo oznaczające wrodzony talent albo pomysłowo zaprojektowane urządzenie. Gra o tej nazwie na konsolę PlayStation 4 jest jakby zaprzeczeniem przytoczonej definicji. To banalna hybryda platformówki i prostego slashera, która mimo całego swojego uroku nie wyróżnia się niczym szczególnym.
All for coming on such short notice. And Doctor, thank you for hosting this gathering.
Historię wprowadza w ruch dr Vargas, wynalazca i badacz wymarłych cywilizacji, który odkrywa zastosowanie dla znalezionego przez siebie pradawnego artefaktu.
How did these Just go slow, little buddy. You'll be fine.
Efektem jego prac jest tytułowy bohater, składający się z lewitującego rdzenia stwór, mogący skupiać wokół siebie pomniejsze przedmioty, personifikując się w ten sposób jako potężny, fizyczny byt. Gdzieś hen daleko coraz częściej pojawiają się również doniesienia o atakach goblinów, które jakimś cudem dorwały nienaturalną dla siebie zaawansowaną technologię, co okazuje się idealną okazją, by przetestować bojowe zdolności Knacka. Oczywiście za kulisami gotuje się jednocześnie większa intryga. Opowiadana przez grę historia jest moim zdaniem mocniejszą stroną tej produkcji.
Most impressive, Doctor. You call it Knack, is that right?
Filmowe przerywniki przypominają komputerowe animacje Pixara i DreamWorks i mają w sobie
I call myself
Impressive.
kreskówkowy urok.
He seems a little delicate.
Fabuła jest co prawda przewidywalna i głupawa, ale idealnie wpisuje się w kontekst tego, co widzimy na ekranie i w przekonywujący sposób buduje fantastyczny świat zdominowany przez cień zapomnianych prastarych cywilizacji.
When you go after the goblins, we face challenges far deadlier than those slow-moving buckets of bolts. What exactly were you getting at, Victor? Well, I brought a few of my security robots with me. If Knack can get by those?
Trend ten kontynuują projekty plansz i oponentów jakby żywcem wyrwane z bajki dla najmłodszych. Leśne zwierzaki, roboty, gobliny z maczugami, wszystko generuje bardzo przyjemną atmosferę. Oprawa graficzna jest miła dla oka i choć brakuje jej może skali, to moim zdaniem spełnia swoje zadanie wzorowo. Największe wrażenie robi postać samego gracza, klockowatego golema, który swoją konstrukcją w imponujący sposób wskazuje wyższość PlayStation 4 nad PlayStation 3. Nie zrozumcie mnie źle, Knack pod żadnym pozorem nie próbuje być pokazem możliwości nowego sprzętu Sony. Nie jest ani zaskakująco ładny, ani imponująco szczegółowy. Ot przeciętny, kolorowy platformer. Diabeł tkwi jednak w szczegółach. Sposób renderowania cieni, to jak silnik fizyczny gry operuje rozsypującym się na kawałki bohaterem, czy chociażby stosowany antyaliasing zdradzi wprawnemu oku kryjący się w sprzęcie potencjał. Pochwalić nie można za to rozgrywki, pod tym względem tytuł kuleje. W teorii koncept jest bardzo fajny, rozpoczynamy grę jako maleńki Knack i przemierzając planszę zbieramy kolejne klocki, które stopniowo rozbudowują nasze ciało, wydłużając pasek zdrowia i zwiększając zadawane przez nas obrażenia. Po drodze maltretujemy wrogów i zbieramy znajdźki. Brzmi fajnie.
W praktyce system ten cierpi z powodu wielu niepotrzebnych ograniczeń. Knack potrafi wykonać tylko dwa ataki: silniejsze uderzenie z pięści, które wystawia nas na kontry wrogów, i trochę słabszy naprowadzany cios z wyskoku. Całą grę wciskamy więc tylko nieszczęsny kwadrat, korzystając z naszego jedynego sposobu na zadawanie obrażeń, robiąc sobie czasem przerwy na wykonanie uniku. Taka konwencja byłaby do przełknięcia, gdyby była to gra dla najmłodszych. Dedukuję jednak, że tak nie jest, bo gra potrafi być nieuczciwie trudna. Checkpointy bywają rozmieszczone daleko od siebie, a złoczyńcy za nic mają sobie nasz pasek zdrowia i wykonując bardziej zaawansowane ataki, mogą zamordować nas jednym trafieniem. Wystarczy chwila nieuwagi, by cofnąć się o kilka minut wstecz. Na dodatek system uników, który wykonuje się prawą gałką analogową, nie spełnia swojego zadania. W większości gier przetoczenie się po podłodze pełni symboliczną funkcję i w rzeczywistości daje nam chwilową niewrażliwość na ataki. W Knacku uniki przypominają raczej wykonanie kroku w bok i są często zbyt mało znaczące, by w sensowny sposób wyminąć wrogi ruch. Miałem też wrażenie, że wykonując je, bohater reaguje z drobnym opóźnieniem, co dodatkowo utrudnia wykonywanie takiego manewru. Celowo nie wspomniałem o zdolnościach specjalnych naszej postaci. Może ona bowiem zbierać pył słonecznego kryształu i używać go następnie do wykonywania jednorazowych, potężnych ataków. Zazwyczaj ich wykorzystanie tożsame jest z zamordowaniem wszystkich słabszych wrogów na ekranie i można je porównać do czyszczących ekran bomb z shoot'em upów. Służą do ratowania nas z opresji w beznadziejnych sytuacjach, ale w praktyce będziemy mieć do nich dostęp tylko wtedy, gdy są najmniej potrzebne. Naładowanie energii trwa wieki, wymaga od nas znalezienia całej masy kryształów, a jeżeli użyjemy takiego ataku i zginiemy, to nie regeneruje się ona i cały misterny plan przepada. Wielkim zawodem okazał się również sam koncept bohatera. Miałem nadzieję, że Knack będzie rozbudowywał się, pochłaniając części z pokonanych robotów czy rozbitych obiektów na mapie. Nic z tego, gra zaprojektowana jest w taki sposób, byśmy nie mieli żadnej kontroli nad tym, z czego, jak i kiedy złożony jest Knack. Projektanci poszli po linii najmniejszego oporu, rozsypując budulec tam, gdzie chcieliby, żebyśmy byli więksi i specjalne obiekty, na przykład generatory, które musimy zasilić swoimi klockami, w miejscach, gdzie fabularnie mamy się ich pozbyć. Po zapowiedziach spodziewałem się mniej liniowej gry z osobnymi ścieżkami dla małego i dużego Knacka, a nie złożonej za mnie układanki. Miłym akcentem jest za to fakt, że gra umożliwia dołączenie do zabawy drugiemu graczowi lokalnemu.
Johnny udusi mnie, jeśli nie powiem na ten temat więcej, więc pozwólcie, że rozwinę. Drugi gracz, który może dołączać do przygody w locie, wciela się w dodatkowego metalowego Robonaka. Jest on ignorowany przez fabułę, nie pojawia się w przerywnikach i traktowany jest przez silnik gry jako bohater poboczny. Może korzystać z tych samych ataków standardowych co pierwszy gracz, ale nie jesteśmy karani za jego śmierć. Jeżeli Robonak zginie, możemy wskrzesić go ponownie dołączając do gry. Z drugiej strony, jeśli zginie gracz pierwszy, cofamy się do ostatniego punktu kontrolnego, niezależnie od tego, czy nasz partner wciąż żyje. Postać dodatkowa nie jest też śledzona przez kamerę. Jeżeli pozostanie zbyt długo poza jej okiem, zostanie przeteleportowana z powrotem na środek planszy. Jej unikatową zdolnością jest za to możliwość leczenia głównego bohatera. Johnny i Dorcenzo, którzy spędzili w tym trybie najwięcej czasu podczas Gramy Tatywnie, twierdzą, że granie w koopie jest przyjemniejsze od standardowego singla i jeżeli nie przekażę wam tej informacji, będą na mnie bardzo źli. Przekazuję więc. Jeżeli nie posiadacie dwóch kontrolerów do PlayStation 4, nic straconego. Gracz główny może zastąpić go konsolą PlayStation Vita w trybie gry zdalnej, a bohater dodatkowy może być wtedy kierowany DualShockiem.
We excavate the relics from deep underground, then use them to power our cars, our planes, our generators. The discovery of this source of perpetual energy has changed our lives completely.
Brytyjska wersja gry nie zawierała niestety polskiego dubbingu, ale angielskie głosy stoją na najwyższym poziomie. Są dobrane świetnie, a całości słucha się jak wysokiej klasy kreskówki. W pamięć za to nie zapadła mi w ogóle ścieżka muzyczna. Spisując recenzję, z trudem przychodziło mi przywołanie w myślach któregokolwiek z utworów w grze. Coś tam plumka, ale na pewno nie będzie to soundtrack, który wspominać będą gracze za 20 lat.
That's deep in Goblin country. I can get you all in. I'm less sure I can get you all out again.
Knack jest ok. To pozycja o mentalności gry dla dzieci, ale z poziomem trudności tytułu dla dorosłych.
Victor Industries welcomes the opportunity to field test the latest model of our security robots.
Jest zbyt prosta w dziedzinie mechanik, by nie znudziła lub nie sfrustrowała gracza w połowie 13-rozdziałowej przygody, ale jednocześnie zachęca go do powrotu ładną grafiką i kreskówkowym klimatem. Wciągnie prawdopodobnie głównie tych z was, którzy zmęczeni FPS-ami będą mieli ochotę na coś lekkiego. Jeśli oczekujecie nie mesjasza next genów, a średniej klasy platformówki, która aż prosi się o bardziej złożony sequel, powinniście być zadowoleni. Warto też zapoznać się z nią, jeśli szukacie gry do kanapowego koopa.